I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm
Cześć, witam Was na kanale Beskidzki Hodowca. Film jest z wypuszczania drobiu. Jak widzicie, jestem przy wolierze. No ale tutaj nic nie wypuszczam. Tutaj mam brahmy, tak jak było. Kogut ostatnio bił się niestety z australorpem i stracił ogon. I teraz wygląda jak wygląda. No ale odrośnie mu. Ważne, że mu się nic nie stało większego. Tutaj kurki oczywiście. Tutaj niebieskie i czarne. No i cóż, trzeba resztę otworzyć. Czubatki oczywiście trzeba wypuścić. O, widzę już, że już zdążyły tutaj znieść jajko. Ale oczywiście one przejdą na swój wybieg. Zaraz im przeniosę. Może już słyszycie kurczęta. Bo kurczęta z kwoką są już tutaj. Dobrze, ale ja teraz zagonię czubatki. No i czubatki już są na wybiegu. Dopiero zaczęły mi się nieść. Ale myślę, że jeszcze jakieś młode z nich pociągnę w tym roku. Zobaczymy. Dobra, ale można iść wypuścić resztę kur. Tutaj w wolierze, jak pewnie wiecie, mam srebrną parkę. No ale jej nie wypuszczam. Tylko trzeba otworzyć główny kurnik. Tutaj pawie, samiec opal, samica szeka i tutaj szek. A tutaj mamy kurnik do otworzenia. No idzie kogut australorp, kaczor piżmowy, kurki australorp, kura włoszka, tutaj kaldaki.
O, i jeszcze coś tam idzie. Idzie ostatnia kaczuszka call ducka. No i w tej chwili na wybiegu ogólnym nie jest tego zbyt dużo. Jest tak powiedzmy ograniczone do minimum, żeby było jak najwięcej miejsca na młodzież. Oj, przyleciała samica opala. Tutaj piękna opalka. No i mamy tren Stefana, bardzo piękny. Już się nie boi, można go wręcz pogłaskać. Bardzo piękny samiec. Mamy końcówkę marca, a tutaj śnieg nas zaskoczył. Tutaj widzicie, będzie taki wybieg. Ale to na innym filmie zobaczycie co, po co i na co. A tymczasem to już będzie powoli na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do następnego filmu. Cześć!